Zerwał się Buzała, musi uważać Adam Banaś. Buzała w polu karnym, Buzała kontra Banaś. No pokazał, że mimo tego, że jest niższy o kilka centymetrów, to jednak będzie walczył do końca. Buzała, Buzała w pole karne. Bajic, gol!
Ależ.
Ależ znakomita akcja Lechii Gdańsk i ponownie wychodzą na prowadzenie gospodarze. Marko Bajic, pierwszy gol w sezonie i gol przeciwko swojemu byłemu zespołowi.
Tak, ale warto prześledzić tą akcję od początku. Niegroźne zagranie w kierunku Banasia, który ma zdecydowaną przewagę fizyczną nad Buzałą. Buzała wygrywa ten pojedynek, dzięki temu dochodzi do piłki, fantastycznie zagrywa. Popatrzmy tutaj, no błąd, absolutnie błąd tutaj Banasia, dał się przepchnąć Buzale, obrócił się wokół własnej osi niepotrzebnie, powinien śledzić cały czas tor lotu piłki. No i Buzała, świetne zagranie, tutaj chwaliłem Bonina za takie zagranie na 11 metr w kierunku Sikorskiego, Sikorski nie trafił. Kopia akcji po drugiej stronie i fantastyczna bramka. Popatrzmy zachowanie Stachowiaka. Nie, to był bardzo mocny strzał i to w sumie, nie wiem, może 12-13 metrów od bramki.
Dobrą pracę też wykonał Lukjanow, nieco wymanewrował obrońców.
Tak, ściągnął na bliższy słupek tutaj obrońcę. Ale ładnie.